Mamy godzinę 17:10, czyli program Sportowe Pyrzyce, a dzisiaj spotykamy się z prezesem Sokoła Pyrzyce Dariuszem Świergulem oraz także prezesem panem Marcinem Mazurkiewiczem.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy może od pytania do pana prezesa Dariusza. Jak wygląda klub w dniu dzisiejszym, jeśli chodzi o ilość zawodników, drużyn i trenerów?
Witam wszystkich zwolenników sportu, zwolenników piłki nożnej. Wracając do pytania o klub sportowy. Klub Sokoła Pyrzyce jest dzisiaj w doskonałej kondycji. Jest świetna atmosfera w klubie, co sprzyja oczywiście rozwojowi piłki nożnej w naszej gminie. W styczniu tego roku dokonano połączenia Akademii Piłkarskiej z Sokołem Pyrzyce. No i dzisiaj jesteśmy taką ogromną, wielką rodziną sportową, piłkarską, ponieważ w klubie naszym trenuje ponad 200 zawodników. Pracuje u nas 6 trenerów. Mamy zgłoszonych 10 drużyn, takich jak na przykład skrzaty, żaki, orliki, trampkarze, bambini, seniorzy, juniorzy. W naszym klubie trenują dzieci już od 4. roku życia do dorosłej piłki, czyli do drużyny Sokoła Pyrzyce, czyli seniorów.
Wracając jeszcze do połączenia się Akademii z Sokołem Pyrzyce, czy można stwierdzić, że to połączenie jest udane?
Tak, zdecydowanie tak. Dzisiaj po roku czasu mogę stwierdzić, że to był strzał w dziesiątkę, ponieważ tutaj razem z wiceprezesem Marcinem Mazurkiewiczem połączyliśmy swoje siły, swoje doświadczenie, wiele konsultacji, wspólnych planów mamy na przyszły rok. Także uważam, że działanie naszego klubu się rozwija, idzie w fajną stronę, co na pewno przyniesie w przyszłym i w następnych latach no to, że nasza drużyna będzie walczyła o najwyższe cele w najwyższych ligach.
Teraz chciałbym się zapytać pana Marcina, jak ocenia pan rundę jesienną w wykonaniu zespołu rezerw, seniorów i juniorów?
No to zacznę może od zespołu seniorów. Zespół seniorów zajął 8. miejsce, czyli powiedzmy jest w środku stawki, no ale jakbyśmy podzielili tabelę na grupę mistrzowską i grupę spadkową, więc załapaliśmy się do tej grupy mistrzowskiej, więc może to nie był, że tak powiem, runda marzeń, ale no myślę, że też nie ma czego narzekać, tak? Zdobyliśmy 23 punkty 7 meczy wygraliśmy, 2 mecze zremisowaliśmy i 7 porażek. Na własnym boisku zdobyliśmy 17 punktów, z tego 5 meczy wygranych, 2 remisy i 2 porażki. No dużo gorzej nam się wiodło na meczach wyjazdowych, gdzie tylko uzbieraliśmy 6 punktów. Znaczy się nałożyło 2 wygrane i 2 porażki. Najwyższą naszą wygraną było wygranie aż 7-0 z zespołem z Sińska, z Orłem. Natomiast też no, dostaliśmy porażkę 6-0 z Odrą Mochojna na wyjeździe, która to walczy tak naprawdę o awans do czwartej ligi. W 16 meczach strzeliliśmy 33 bramki, a straciliśmy 36, więc bilans mamy ujemny. Najlepszym strzelcem w naszej drużynie są dwóch Konradów, tak? Konrad Bednarski i Konrad Data, którzy strzelili po 5 bramek. Jeśli chodzi o zespół rezerw, to zespół rezerw jest na pierwszym miejscu. W 9 meczach odniósł 7 zwycięstw, 1 remis i zanotował tylko jedną porażkę z zespołem rezerw Energetyka Gryfino. Jest liderem, chcemy, żeby ten zespół awansował do rozgrywek A-klasy. No i mamy nadzieję, że dobra runda jesienna pomoże nam w tym, że na wiosnę utrzymamy tą pozycję lidera i nasz zespół awansuje do rozgrywek A-klasy. Zespół juniorów w drugiej klasie juniorów zajmuje drugie miejsce. W 10 meczach nasz zespół wygrał 8 meczy i odniósł tylko 2 porażki, w tym z liderem rozgrywek zespołem Energetyka Gryfino. I mówię, i mamy nadzieję, że drugie miejsce, mam nadzieję, że na wiosnę w meczu w Pyrzycach zrewanżujemy się drużynie z Gryfina i powalczymy o pierwsze miejsce. I tu, tak jak zespół rezerw i zespół juniorów, uważam za bardzo dobre rezultaty w naszym wykonaniu. Jeśli mówię o zespół seniorów, jest na pewno jeszcze trochę do poprawy i mamy nadzieję, że na wiosnę poprawimy swoją pozycję.
Tutaj jeszcze chciałem się odwołać do piłki seniorskiej, bo można było zauważyć, że wiele juniorów gra właśnie w drużynie seniorskim. Czym to jest spowodowane?
Tak, w tej rundzie w zespole seniorów wystąpiło aż 29 zawodników, w tym 11 zawodników w wieku młodzieżowca, to jest rocznik 2000 i młodsi, a w tych 11 młodzieżowcach aż 7 zawodników było w wieku juniora, czyli tak naprawdę 7 juniorów już zdobywało doświadczenie w dorosłej piłce. Z tego śmiało można powiedzieć, że 3-4 zawodników praktycznie grało w każdym meczu, więc wywalczyło sobie tak jakby pozycję i to na pewno też przyczyni się do tego, że z czasem ci zawodnicy szybciej nabiorą ogrania i pomoże to w uzyskiwaniu jak najlepszych wyników w przyszłości.
Witamy po krótkiej przerwie, jeśli teraz dołączyliście do nas. Przypominam, że jesteśmy dzisiaj z prezesami Sokoła Pyrzyce, z Dariuszem Świergulem i Marcinem Mazurkiewiczem. Przed chwilą gadaliśmy troszeczkę o tym, co w ostatnim roku, jakie wyniki osiągały drużyny, o tym, że juniorzy też mają swoją szansę zabłysnąć w zespole seniorskim. A teraz przejdziemy do pytania o stadion, bo ostatnimi czasy dużo dzieje się na naszym stadionie. Czy może pan prezes coś o tym powiedzieć?
Tak, oczywiście jest dużo imprez, ale poza imprezami możemy zauważyć dużo zmian, które nastąpiły w tak krótkim czasie. Na przykład w roku 2019 była renowacja boiska płyty głównej. Płyta wygląda świetnie. Zostały wymienione także krzesełka na trybunach. Brakujące krzesełka były uzupełnione krzesełkami pozyskanymi z klubu Pogoni Szczecin. Trybuny zostały pomalowane. Wokół płyty głównej wymienione zostało ogrodzenie. Przekazał nam pan dyrektor Osiru pomieszczenie klubowe, które znajduje się za szatniami. Sami z własnej inicjatywy wyremontowaliśmy te pomieszczenie. Wygląda naprawdę świetnie. Zapraszamy do naszego pomieszczenia klubowego. Najważniejszą chyba i istotną sprawą, która zmieniła się na stadionie, jest wykopanie studni głębinowej. Woda ta będzie potrzebna w następnych latach, aby utrzymać świetny wygląd murawy, boiska płyty głównej. Naszym też takim skromnym marzeniem jest to, aby płyta boczna była w takim dobrym stanie, jak jest teraz obecnie płyta główna boiska na stadionie. No tak, dużo zmian w bardzo krótkim czasie. Jest to niewątpliwie ogromna zasługa dyrektora w Pyrzycach Krzysztofa Dębińskiego, z którym przeprowadziliśmy kilka rozmów. Dyrektor zaprosił nas na te rozmowy, przedstawił nam swoją wizję, plany na przyszłość, na nadchodzące lata. No, jesteśmy bardzo zadowoleni ze współpracy z dyrektorem, a nasze rozmowy pozwalają, prawda Marcin, myśleć o tym, że można spojrzeć optymistycznie na nadchodzące lata.
Tak, i już dzisiaj praktycznie planujemy kolejne imprezy, które chcemy wspólnie robić z Osirem i mamy nadzieję, że te imprezy będą jak najbardziej popularne, będziemy zauważalni w regionie, bo tak chcemy się też rozwijać, żeby ten Sokół był nie tylko tu u nas, ale też gdzieś w całym województwie, żeby inni widzieli, że w Sokole się dzieje dobrze i wspólnie tutaj z siłami, z gminą, z powiatem, no ze wszystkimi tak naprawdę, którzy chcą, żeby Sokół się rozwijał i nasi zawodnicy od 3-4 lat już, żeby zawodnicy mogą trenować w Sokole i żeby mieli jak najlepsze warunki i żeby mogli rozwijać się piłkarsko, sportowo, a na tym na pewno wszyscy skorzystamy.
Niewątpliwie w roku 2020 nastąpiło wiele świetnych zmian, już tutaj nie mówiąc też o stadionie, ale chciałem się też zapytać, czego nie udało się zrealizować w 2020 roku? Czy były duże plany?
Tak, były ogromne plany. Tutaj razem z Marcinem przeprowadziliśmy kilka rozmów dotyczących właśnie rozwoju klubu. Pierwszą taką imprezę dużą, którą chcieliśmy wspólnie zrobić po połączeniu się Akademii z Sokołem Pyrzyce, była międzynarodowy turniej piłkarski, który miał się odbywać na stadionie w Pyrzycach. Turniej trzydniowy miał odbywać się w miesiącu lipcu. W sierpniu chcieliśmy zrobić integracyjne spotkanie zawodników wszystkich, czyli tych wszystkich drużyn, które się połączyły, rodziców, trenerów, kierowników drużyn, zaprosić też wszystkich wspierających nas sponsorów, ludzi, którzy są z nami przez cały sezon. W miesiącu październiku, no to już jest takie marzenie, prawda Marcin, od 2-3 lat, nasze wspólne. Chcieliśmy zorganizować bal sportu.
Powrócić do tej idei balu sportu, bo parę lat temu odbywał się corocznie i chcemy taki bal powrócić, który byłby takim na zasadzie podsumowania całorocznej pracy wszystkich drużyn. Chcemy połączyć to nie tylko, że piłka nożna, ale tak naprawdę powiedzmy wszystkie dyscypliny, które tutaj u nas na naszym terenie działają i taki bal sportowca, żeby i zawodnicy, i działacze, i kibice mogli się spotkać i podsumować, porozmawiać sobie o tym, co się udało zrealizować, co można zrealizować w następnych latach. No tak, żeby też środowisko miało taki swój, powiedzmy, jeden dzień, gdzie się może spotkać i o tym wszystkim porozmawiać.
Oczywiście ten bal sportu jest to ogromne przedsięwzięcie. No i chcieliśmy właśnie ten bal sportu razem z Ośrodkiem Sportu i Rekreacji w Pyrzycach tą imprezę zrobić, tak?
Tak.
Jeśli chodzi właśnie o takie spotkania ludzi ze sobą, nie było to możliwe, jeśli chodzi właśnie o imprezy sportowe czy bale do wykonania w 2020 roku, ale śledzę was na Facebooku i w tym ciężkim czasie, wiadomo, spowodowanym pandemią, to właśnie tam na bieżąco informujecie swoich fanów.
Tak, mamy swoją stronę na Facebooku, która na dzień dzisiejszy ma prawie 1800 osób obserwujących, śledzących to. No tam staramy się przekazywać te wszystkie informacje. Chcemy to też rozwinąć o Instagrama na pewno w przyszłym roku. Planujemy też, no nie wiem jak, czy w ogóle na meczach będzie mogli kibice być, więc planujemy prowadzić transmisję na żywo z meczy, gdzie już to parę klubów, że tak powiem, prowadzi. To jest no, dla kibiców, którzy nie mogą być i ten mogą obejrzeć, zobaczyć sobie, jak drużyna gra. No mówię, no chcemy też w tym social media, jak że tak powiem, iść do przodu i mówię, może też Twitter, no zobaczymy, tak, ale na pewno chcemy też coraz więcej pisać o grupach młodzieżowych, tak, bo powiedzmy gdzieś tam może najwięcej informacji jest o seniorach, o juniorach, ale chcemy też, żeby coraz więcej było tych o grupach dziecięcych i tu też tak naprawdę chcemy, żeby ktoś nam, że tak powiem, jeszcze pomógł. Chcemy w przyszłym roku też, że tak powiem, zatrudnić pracownika, który byłby w klubie i by nam pomagał w tym, już zajmował się czysto tak naprawdę sprawami klubowymi, żeby on poświęcał i to wtedy w każdej drużynie i to myślę, że też nam pomoże się rozwijać w tym.
No tak, także obserwujcie nas na Facebooku, lajkujcie, zapraszamy wszystkich. Na Facebooku mamy wiele wydarzeń, wiele zdjęć z turniejów, z meczy, wiele opisów meczy. Warto, naprawdę warto odwiedzać nas na Facebooku.
Była tutaj mowa o kibicach, a w tym sezonie, zanim jeszcze ci kibice mogli chodzić na te mecze, frekwencja była naprawdę wysoka.
Tak, no myślę, że po tym okresie, gdzie w poprzednim sezonie poprzez renowację boiska musieliśmy wszystkie mecze rozgrywać na wyjeździe, więc kibice byli spragnieni tego, żeby zobaczyć, jak drużyna gra. Zauważyliśmy, że jest coraz więcej tych kibiców. No i mam nadzieję, że jak, że tak powiem, zwyciężymy z COVID-em, kibice wrócą i być może będzie jeszcze więcej, tak? Chcemy, żeby te dzieci z najmłodszych grup też jak najczęściej odwiedzały stadion, obserwowały, że tak powiem, starszych kolegów, gdzie oni za parę lat będą na tym boisku grali, a może gdzieś powiedzmy w wyższych ligach zawodnicy, więc no mamy nadzieję, że będzie coraz więcej kibiców.
Wydaje mi się też, że jest tak wielu kibiców przez to, że drużyn przybyło do klubu, że promujemy się gdzie tylko możemy, jest o nas bardzo głośno, także kibice też widzą, że jest bardzo dobra atmosfera w klubie. Że to też jest istotne.
Tak, no i trzon naszej drużyny stanowią zawodnicy z powiatu pyrzyckiego, tak? No chcemy iść tą drogą, żeby w naszej drużynie grali najzdolniejsi zawodnicy z powiatu, tak? Nie chcemy gdzieś tam powiedzmy z innych powiatów czy tam z innych miast, ale chcemy, żeby tym Sokół Pyrzyce był tą drużyną, żeby tu się skupiali najlepsi zawodnicy z powiatu, którzy swoją dobrą grą będą mieli szansę szansę pokazać się wyżej, tak? Teraz mamy przykład Konrada Daty, który miał bardzo dobrą rundę, zostało gdzieś to zauważone i od stycznia będzie przebywał na testach w Chemiku Police, który występuje w trzeciej lidze i myślę, że tą drogą wielu zawodników powinno podążać, tak? Że tutaj my jesteśmy jakimś tam kolejnym etapem, ale od nas można pójść wyżej i, że tak powiem, jeszcze bardziej się rozwijać, tak?
No, inicjatywą z samego połączenia Akademii Piłkarskiej z Sokołem Pyrzyce było to, abyśmy mieli właśnie tych najmłodszych wychowanków do piłki dorosłej, czyli do drużyny seniorów, żeby nasi, przede wszystkim nasi wychowankowie reprezentowali drużynę seniorów, tak?
Tak, no po to też, że tak powiem, szkolimy, tak? Ale mówię, no chcemy tutaj, żeby ci z powiatu tutaj wszyscy młodzi, więc już nawet dzisiaj możemy, zapraszamy wszystkich chętnych, którzy by chcieli spróbować sił. Jest na naszym fanpage'u wykaz drużyn, telefony kontaktowe i jak najbardziej zapraszamy na treningi.
A o mediach społecznościowych i nie tylko za chwilę musimy zrobić krótką przerwę. Zostańcie z nami. Witamy po krótkiej przerwie. Przypominam, że to jest program Sportowe Pyrzyce, a jesteśmy z prezesami Sokoła Pyrzyce, z Darkiem Świergulem i Marcinem Mazurkiewiczem. Wracając tutaj do mediów społecznościowych, o których była mowa przed chwilką, zauważyłem bardzo intrygujący post na waszym Facebooku, w którym pani Ela Rosół z Domu Pomocy Społecznej składa wam piękne życzenia.
No tak, były to niesamowite życzenia. Chciałbym to powiedzieć, że doceniamy i szanujemy wszystkich naszych kibiców, sympatyków piłki nożnej i wszystkich ludzi, którzy wspierają nasz klub. No ale pani Ela Rosu i Arek Ferenc są naszymi największymi kibicami od zawsze. Są na każdym naszym meczu, na każdym treningu, począwszy od najmłodszych grup do grupy, do drużyny seniorskiej. Także z tego miejsca serdecznie ich pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Panie Elu, panie Arku. No i wracając do tych życzeń, panie Eli. No, zainspirowało nas to, czyli drużynę seniorską, do tego, aby przeprowadzić zbiórkę pieniędzy. I już w tym momencie mamy jaką kwotę?
1121 zł.
Tą kwotę chcemy przekazać na Dom Pomocy Społecznej w Pyrzycach. Oczywiście jeszcze jest tydzień czasu, tak?
Tak, jeszcze przez tydzień czasu prowadzimy tą zbiórkę, więc jeśli by ktoś chciał wspomóc, to jak najbardziej zapraszamy o kontakt przez naszą stronę facebookową lub bezpośrednio do członków zarządu, czy tam zawodników Sokoła, a oni na pewno już pokierują, jak można wspomóc tą inicjatywę.
A te pieniążki przekażemy, jak wspomniałem wcześniej, do Domu Pomocy Społecznej. Będą te pieniążki przekazane na sprzęt rehabilitacyjny dla domowników, a szczególne upominki przekażemy pani Eli Rosu i Arkowi Ferencowi, upominki nawiązujące do klubu, no ale to już nasza tajemnica, jakie to będą upominki.
Jest to na pewno piękna sprawa. Ja też chciałem tutaj pana Arka i panią Elę pozdrowić w imieniu Radia Pyrzyce. I na koniec, zanim się jeszcze pożegnamy, chciałem zapytać, czy są jakieś plany na rok 2021.
No plany są. <laughs> Wiadomo, no, takim sportowym, no to na pewno jest, chcemy, żeby nasz zespół rezerw awansował do A-klasy, bo mamy taki pomysł, żeby, czy plan, tak, żeby w tym zespole, w zespole A-klasowym mogli się ogrywać nasi juniorzy, tak, którzy kończąc wiek juniora mogliby rywalizować już w piłce seniorskiej, a to na pewno pomoże nam później w osiąganiu jak najlepszych rezultatów w pierwszym zespole, gdzie naszym celem, może już nie w tym sezonie, bo to powiedzmy będzie bardzo trudne do zrealizowania, ale na pewno naszym takim celem, marzeniem jest to, żeby pierwszy zespół występował w czwartej lidze, tak? I chcemy mieć powiedzmy zespół w czwartej lidze, zespół rezerw w A-klasie i żeby jak najlepiej te nasze grupy młodzieżowe, dziecięce, tam może wynik nie jest najważniejszy, ale chcemy, żeby ci zawodnicy się rozwijali, żeby od nas ci zawodnicy, te kluby jak najlepsze w naszym województwie czy w Polsce mogły, że tak powiem, korzystać z naszych zawodników, żeby oni później mogli zrobić jak największą karierę. Może się doczekamy zawodnika, który będzie grał, nie wiem, w Ekstraklasie, w reprezentacji. No, do tego dążymy i chcielibyśmy na pewno, żeby tak nasi zawodnicy się rozwijali, tak. No, z celów jeszcze jest na pewno organizacja turniejów. To już mówię, tak jak wcześniej wspomniałem, tutaj mocno współpracujemy z Ośrodkiem Sportu i Rekreacji w Pyrzycach. Mamy już jakiś tam wstępny harmonogram imprez, które chcielibyśmy zorganizować w 2021. Myślę, że jak już, że tak powiem, wszystko dopniemy, to wtedy na pewno pojawi się taka informacja i I mam nadzieję, że te imprezy dojdą do skutku i odbędą się. Tak, no jeszcze jest tutaj jeszcze z takim jednym, to jest na pewno powstanie na początku marca, myślę, nowa grupa, gdzie będą trenowały dzieci z rocznika 2016-2017. I to też takie jest nasze chyba takie najbliższe, nie wiem, może jeszcze prezes jakieś...
No tak, no chciałbym jeszcze dodać, że piszemy wniosek o dotację do Ministerstwa Sportu i Turystyki. Wcześniejsze 3 lata pozyskaliśmy środki. Udało nam się 3 lata z rzędu uzyskać środki od Ministra Sportu i Turystyki, które przekazaliśmy na klub. Przyczyniły się te pieniążki do rozwoju, do zwiększenia ilości sprzętowej. Także to, no i oczywiście chcielibyśmy zrealizować te wszystkie rzeczy, które nie udało się zrealizować w roku 2020. No i jeżeli byśmy szli tą drogą rozwijania się, to na pewno brakuje nam trenerów, tak? Bo powstanie nowych drużyn wiąże się z trenowaniem i oczywiście zachęcamy, jeśli ktoś z Państwa chce pracować z nami, zapraszamy do naszego klubu. Na czas teraźniejszy potrzebujemy trenerów.
Tak, potrzebujemy trenerów. Chcemy, żeby to byli trenerzy związani z Pyrzycami i z Sokołem, utożsamiali się z tym klubem. Zapraszamy młodych, którzy jeszcze nie mają uprawnień, ale chcieliby zacząć pracę trenerską. No, na pewno pomożemy w zdobyciu uprawnień i mamy nadzieję, że wspólną pracą będziemy szli do przodu, tak.
No chcemy dalej kultywować piękną tradycję Sokoła Pyrzyce, 60-letnią, nawet 62-letnią, tak? Bo w roku 2018 klub miał tak, swoje 60-lecie klubu.
Tak. 60-lecie.
No, pozostaje mi tylko życzyć wszystkiego dobrego w nadchodzącym roku. Życzyć też wszystkiego dobrego prywatnie i chciałem jeszcze się zapytać, czy nie chcecie kogoś pozdrowić.
Na koniec chciałbym dodać kilka słów. Chciałbym zaprosić wszystkie dzieci, młodzież, dorosłych, aby dołączyli do naszego klubu. Zapraszamy tych, którzy potrafią już grać w piłkę oraz tych, którzy jeszcze nie potrafią, ale kochają piłkę nożną, kochają sport. Czekamy na Was w klubie. Można nas zobaczyć, jak wcześniej wspominaliśmy, na Facebooku. Trenujemy na hali osir w Pyrzycach, na Orliku. Także wszystkich zapraszamy. Na pewno znajdziecie tu fajnego przyjaciela, kolegę, rówieśnika.
Gwarantujemy wspaniałą atmosferę
No jeszcze też korzystając z okazji, na pewno chcielibyśmy podziękować wszystkim osobom prywatnym, no wszystkim tak naprawdę, którzy się przyczynili do tego, że ten klub działa, że się rozwija, wszyscy, którzy nam pomogli, do kibiców, sponsorów.
zawodnikom,
Chcielibyśmy podziękować wszystkim pracownikom urzędu, czy to OSiR-u, czy gminy, czy no wszystkim tak naprawdę, którzy gdzieś tam swoją pracą pomagają nam, żeby ten klub istniał i się rozwijał, tak? No jest wiele osób, które nam są dla nas życzliwe i chcemy im za to podziękować i mamy nadzieję, że wspólnie będziemy też dalej współpracować i wszystko będzie szło w jak najlepszym kierunku.
ale idzie w jak najlepszym kierunku. Dziękujemy także rodzicom tych najmłodszych grup, bo tak naprawdę to jest ogromna praca. Wspomagają nas w każdym aspekcie, także to jest bardzo fajna, fajna pomoc z ich strony. Dziękujemy też burmistrz Pyrzyc, pani Marzenie Podzińskiej za dobrą współpracę. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chcielibyśmy życzyć wszystkim zawodnikom, trenerom, rodzicom, kierownikom drużyn i tych wszystkim, którzy nas wspierają, radości, zdrowia, ciepła rodzinnego. Mamy nadzieję, że już niedługo spotkamy się wszyscy na boiskach, na stadionie, na Orlikach, na hali. Mam nadzieję, że jak najszybciej spotkamy się wszyscy. Zdrowi oczywiście.
Ja również też wszystkim życzę zdrowia, ale także dziękuję moim dzisiejszym gościom, prezesom Sokoła Pyrzyce, panu Dariuszowi Świergulowi i panu Marcinowi Mazurkiewiczowi. A zaraz
Dziękujemy.
kończymy naszą audycję radiową, bo już o 18 będę musiał się z państwem pożegnać.